Dzień dobry. Tu ja mówię. Proszę Państwa, mówię głośno i wyraźnie dzień dobry na życzenie stałego widza Polskiej Chaty, naszej wiejskiej telewizji umiejscowionej we wsi Biskupin, ponieważ stały widz twierdzi, że po tych słowach robi mu się dzień, a zatem spełniam tę prośbę, bo w tych czasach, jakie mamy, każdy gest dobrej woli, każda radość bardzo mnie cieszy i możemy sobie takie małe radości sprawiać. No ale dalej, proszę Państwa, nie będzie już tak wesoło, będzie wręcz tragicznie. Państwo doskonale wiecie, jako stali widzowie Polskiej Chaty, jako również przede wszystkim osoby inteligentne, które śledzą to, co się w Polsce dzieje, w jakim kierunku przepływa komunikat związany z podgrzewaniem atmosfery pandemicznej. No wszystko to, co służy kumulowaniu tych złych emocji, czyli grozy, przerażenia, umiejscowienia popularnej infekcji, pospolitej infekcji dróg oddechowych jako chorobę śmiertelną numer 1. Wszystko to jest nakręcane w odpowiedni sposób i o tym usłyszycie wszędzie, w mediach, w internecie, od tych naszych ulubieńców, ekspertów, polityków, dziennikarzy, no i niestety w rozmowach z członkami rodziny takie informacje, komunikaty do mnie też docierają. Często Państwo narzekają na to, że no niestety więzi rodzinne cierpią w tych oparach absurdów i nawet osoby, które się kocha, które się szanuje, z którym się ma bardzo bliski kontakt bezpośredni, rodzinny, ojciec, matka, dziecko, ojciec. Dzieją się rzeczy, które się dotąd nie działy i bardzo trudno dotrzeć z informacjami, które by zmieniały nastawienie chociażby do szczepień czy do tego barbarzyństwa, tak to ujmę, zawartego w skrócie DDM. I z drugiej strony, proszę Państwa, jest tak, że wszystko, co nie służy temu, jest wyciszane, jest przygłuszane. Ale to nie znaczy, proszę Państwa, że te informacje nie są dostępne, z których wieje grozą. I jest taka strona, pozwolę sobie na mały żart, o której Państwo na pewno nie wiecie, a nazywa się www.gov.pl. Jest to oczywiście strona rządowa, gdzie znajdują się wszelkie możliwe informacje. Jest to o tyle ważne, proszę Państwa, że odwołuję się do tej strony, bo chcę powiedzieć o NOP. Bez stop, o samym NOP, czyli niepożądanych objawach poszczepiennych. Proszę sobie wyobrazić, że na stronie gov.pl istnieje taka zakładka, o której zdaje się mało kto wiedział, bo dziś, to znaczy dziś dla mnie, bo dziś nagrywam filmik, czyli w niedzielę, a Państwo zobaczycie to jutro, Dziś na Twitterze opublikowałem informację dotyczącą pierwszego zgonu w Polsce bezpośrednio po szczepieniu. Proszę Państwa, tak jak mówiłem i jeszcze raz podkreślam, to nie jest informacja wzięta gdzieś z jakichś stron kolorowych pisemek, to jest informacja zaczerpnięta ze strony rządowej www.gov.pl i jeśli Państwo wejdziecie na tę stronę, znajdziecie zakładkę, a na portalu Twitter, na koncie portalu Kontrowersje.net znajdziecie link bezpośredni do tych informacji. No nie jest to informacja ciekawa, jest to informacja ze wszechmiar tragiczna. Doszło do pierwszego zgonu bezpośrednio po szczepieniu. Za chwilę oczywiście usłyszymy, że tu nie ma żadnej koincydencji, że tu nie ma żadnego związku, że po prostu ktoś umarł, bo musiał umrzeć, czyli dokładnie odwrotnie niż to się dzieje w przypadku stwierdzonych, i tu też bardzo ważna informacja, nie stwierdzonych zakażeń magicznymi literkami COVID-19, ale stwierdzonych pozytywnych testów, bo to jest coś zupełnie innego. W tej chwili nawet WHO mówi o tym, że te testy to są testy mało wiarygodne. W każdym razie, co proszę Państwa jest w tej informacji wielokrotnie tragicznego? No sama informacja oczywiście. Fakt, że tej informacji nie uzyskacie Państwo w żadnej telewizji. Nie mówi o tym Dworczyk na swoich konferencjach, nie mówi Niedzielski, nie mówi Horban, nie mówi Sutkowski i całe to grono, które do tej pory, proszę Państwa, twierdziło, że szczepionka jest w 100% bezpieczna. Mówiłem o tym już wcześniej. Nie ma czegoś takiego jak stuprocentowo bezpieczna szczepionka czy jakikolwiek medykament. To było po prostu jedno wielkie propagandowe kłamstwo powtarzane wielokrotnie. I ono w tej chwili zostało zdetonowane. Następna tragiczny wątek tej informacji jest taki, że proszę Państwa, do tego człowieka trzykrotnie, może powtórzę raz jeszcze, trzykrotnie wzywano zespół reanimacyjny. Taka jest krótka informacja. No, należy się domyślać, że albo ten zespół, no na pewno za pierwszym i za drugim razem nie przyjechał, bo wiadomo, że w takiej sytuacji nie wzywano by po raz trzeci. Na tej stronie nie ma dokładnej informacji, czy ten zespół w ogóle w końcu dojechał. W każdym razie należy podejrzewać, czy mieć przynajmniej spore wątpliwości, czy za trzecim razem w ogóle ten zespół reanimacyjny się pojawił. A dlaczego zespoły reanimacyjne się nie pojawiają na wezwania nawet do ostrych przypadków? Państwo również to doskonale wiecie, ponieważ mamy taką sytuację, gdzie wszyscy są zafiksowani na jednej modnej chorobie, a cała reszta związana z lecznictwem leży i wydaje żałosne dźwięki. No i wreszcie, proszę Państwa, ostatni wątek z tej tragicznej informacji. Na tej samej stronie mamy jeszcze opisy innych sytuacji poszczepiennych, innych reakcji poszczepiennych i tam mamy takie kwiatki jak udar mózgu na przykład, ciężką reakcję alergiczną. W tej chwili chyba jest 3 hospitalizacje, może nawet 4. Nie chcę Państwa wprowadzać w błąd, bo tu wiadomo, że każdy błąd zaraz zostanie wytknięty i zostanę wrzucony do worka oszołomów, którzy podają niewiarygodne informacje. I na końcu jeszcze, proszę Państwa, wątek taki, no nieoboczny, to jest złe sformułowanie, wątek, który tłumaczy, dlaczego takie informacje się nie przebijają. No, Państwo musicie wiedzieć, że w tym filmiku prawdopodobnie z definicji zostaną wyłączone reklamy, chyba że jakimś cudem oszukam system. Ja oczywiście nie będę hipokrytą. Dla Państwa to jest komfortowa sytuacja. Sam wolę oglądać, jak większość chyba ludzi, filmy na YouTubie bez reklam. No, problem polega jednak na tym, że jako osoba, która no, zawodowo zajmuje się publicystyką, felietonami i do tej działalności dołożyłem również kanał Polska Chata, no, najzwyczajniej w świecie z tego żyję, także mnie taka sytuacja nie cieszy, ale nie po to to mówię, żeby narzekać, żeby płakać tutaj, czy zmuszać Państwa do oglądania reklam. Nie, proszę Państwa, mówię to dlatego, że to jest jeden z przykładów, dlaczego nie warto mówić rzeczy, które są niepopularne, a związane z tą pandemią, bo zwyczajnie, proszę Państwa, na tym się traci. Traci się pieniądze, ale taka osoba jak ja, czyli człowiek kompletnie niezależny, mieszkający pod lasem, który się nie musi nikomu z niczego tłumaczyć, który codziennie nie podbija karty w pracy i nie patrzy w oczy zdegustowanego albo zdenerwowanego szefa, nie musi znosić jego nastrojów, no to ma ten pełen komfort, że może sobie mówić co chce. Natomiast osoby związane z zawodową, z medycyną, nawet jeśli dysponują tytułami profesorskimi, no to gdy odezwą się tylko jednym słowem, nie tak jak się powinni odezwać, natychmiast dostają po łbie. I to mówię o osobach z tytułami profesorskimi, a nie wspominając o zwykłych lekarzach, tak jak na przykład obecny na Twitterze dr Basiukiewicz, bardzo odważny człowiek, który od wielu miesięcy tłumaczy, jak widzi całe to szaleństwo i dlaczego to jest szaleństwo. Nie dowiecie się, proszę Państwa, ani z telewizji, ani od fachowców, ani od polityków, że mieliśmy pierwszy zgon po szczepieniu, zaraz, bezpośrednio po szczepieniu. To było w tym czasie, kiedy ma być, no nie nadzór, ale jakoś nie mogę znaleźć lepszego, opieka medyczna nad pacjentem tuż po szczepieniu. Tam jest chyba pół godziny, a minimum 15 minut obserwacji.
I to nastąpiło właśnie w tym czasie. Były również wzywane zespoły reanimacyjne, o czym wspominałem, i to jest dodatkowy dramat. O tym wszystkim się nie dowiecie, proszę Państwa, ponieważ to nijak nie pasuje do nastroju grozy związanego z samym nawoływaniem do szczepień, bo z jednej strony się mówi o tym, że szczepionka jest stuprocentowo bezpieczna, a z drugiej strony, że wirus jest stuprocentowo śmiertelny. I dlatego te dwie, mówiąc modnie, narracje się rozjeżdżają i one nie będą ze sobą łączone. No chyba że tacy wariaci jak mówiący to słowa, ale samotnie to tutaj nic nie wskuram. Więcej wariatów musiałoby dołączyć, i ci wariaci muszą mówić głośno o tym, co się dzieje. Proszę Państwa, to się dzieje w trakcie pierwszego etapu, nawet etapu zero, jak to nazywają mistrzowie od propagandy, czyli w grupie lekarzy, pielęgniarek i tego całego personelu okołomedycznego, do którego dziwią się, łapią nawet pracownicy fabryki produkującej leki dla zwierząt. Ale co by o tym nie mówić, no jest to grupa z reguły młodych ludzi, w większości zdrowych. Natomiast od poniedziałku, proszę Państwa, zaczynamy szczepienia wśród najsłabszej grupy. To są seniorzy 80+, najczęściej ludzie ciężko schorowani. No, może słowo najczęściej nie jest tutaj właściwe użyte, ale bardzo często ludzie schorowani. I proszę Państwa, postawienie medycyny na głowie w wykonaniu tych wszystkich pseudolekarzy i pseudoekspertów w tej chwili wygląda tak, że o ile dotąd, do czasów covidowych szczepiło się głównie ludzi młodych i zdrowych, no to teraz będziemy szczepić staruszków z poważnymi chorobami, z poważnymi obciążeniami dodatkowymi zdrowotnymi. I proszę Państwa, strach pomyśleć, co się będzie działo i jak te statystyki zgonów czy ciężkich powikłań będą w tej chwili wyglądały. Jeśli macie Państwo jakąkolwiek siłę przebicia, jeśli macie dziadków, rodziców w podeszłym wieku, naprawdę postarajcie się zrobić wszystko, aby ich odwieść od tego zabiegu, no, który jest w tej chwili dla nich niebezpieczny, chociaż ja cały czas uważam, że w tej szczepionce jest więcej placebo niż jakiejkolwiek trucizny, ale no reakcje organizmów są nieprzewidywalne. Na pewno ta szczepionka nikomu nie pomoże, a zaszkodzić może i jak widać już wielu zaszkodziła. Proszę Państwa, nie wierzmy nikomu, nie wierzmy w nic. Patrzmy na fakty, wyciągajmy wniosek. Wniosek odnośnie tego, co się dzieje w tej kampanii szczepieniowej, wygląda w taki sposób, że takie dramatyczne informacje są wyciszane, natomiast nieustannie słyszymy propagandową papkę pod tytułem zaszczep się dla teściowej, zaszczep się dla wujka, zaszczep się dla siostry, ciotki, brata, kuzynki, szwagra, znajomego z sąsiedniej wsi. Proszę Państwa, nie wierzmy w to. Patrzmy na to, co jest rzeczywistością. A rzeczywistość wygląda w ten sposób. Jeśli ta szczepionka powoduje powikłania u ludzi, którzy są stosunkowo młodzi i mają zdrowe organizmy, no to w przypadku osób starszych i z licznymi chorobami, z którymi się zmagają, to nie może zadziałać w sposób błogosławiony. Uważajmy, najzwyczajniej w świecie uważajmy na to. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.